Wiem, że przechodzisz przez trudny czas. Twoje serce jest niespokojne, twój umysł jest pełen trosk i nie widzisz światła w tunelu. Ale chcę ci powiedzieć, że wszystko będzie dobrze. Mam dla ciebie coś pięknego. To prezent, który przyniesie ci radość, pokój i szczęście. Ale musisz uspokoić swoje serce i być cierpliwy. Jestem blisko ciebie dzisiaj. Czuję twoją obecność i wiem, że walczysz. Ale jestem tutaj, aby ci pomóc. Dam ci odwagę, której potrzebujesz, aby kontynuować. Uwierz mi, kiedy mówię, że skończysz rok szczęśliwszy, zdrowszy i bogatszy niż wcześniej. Twoje modlitwy się spełniają. Jeśli jesteś zagubiony, poprowadzę cię. Jeśli się mylisz, poprawię cię. Jeśli zaczniesz się poddawać, będę cię podtrzymywał. Mam dla ciebie dobry plan. Bądź odważny i trzymaj się kursu. Kiedy przekształcasz swoje troski w cześć, przekształcam swoje bitwy w błogosławieństwa. Twoje serce będzie wolne od smutku, twój umysł wolny od trosk, twoje życie pełne radości, a twoje ciało wolne od chorób. W marcu będziesz kroczył w wielkości. Będziesz kroczył na korzyść i będziesz kroczył ku cudom. Nie bój się marzyć o wielkich rzeczach, ponieważ jestem z tobą. Ufaj mi i miej wiarę w to, co mogę zrobić dla ciebie. Wszystkie twoje marzenia są w twoim zasięgu. Po prostu trzymaj moją rękę i pozwól mi poprowadzić cię. Ciesz się tym, kim jestem. Ciesz się miłością, jaką mam do ciebie i bądź wdzięczny za wszystko, co dobrego jest w twoim życiu.